Witam Państwa bardzo serdecznie w ramach tej instrukcji obsługi do szóstej popularno-naukowej konferencji z cyklu Ewolucja a Stworzenie. Konferencja nazywa się Cuda a Nauka. O czym opowiem w tej instrukcji obsługi? Chodzi o to, że z tej konferencji można skorzystać na dwa sposoby. Można przejść ścieżkę dłuższą, taką ponad trzygodzinną, ale można także nie chcieć inwestować aż trzech godzin czy ponad trzech godzin, żeby zapoznać się z całym materiałem. Można sobie przejść taką ścieżkę krótszą, niecałą godzinę poświęcić i zobaczyć wszystkie najważniejsze wątki omówione w ramach tej konferencji. Jak to zrobić, zaraz powiem. W ramach konferencji oczywiście poszukamy odpowiedzi na następujące pytania. Czy cud musi przekraczać prawa przyrody? Czy można naukowo wyjaśnić cuda? I to będzie taki blok cud jako zdarzenia niezwykłe, czyli cuda a nauka. W drugim bloku cuda a religia, czyli cud jako zdarzenie spowodowane przez Boga. Odpowiemy na pytania, jak Bóg działa w zdarzeniu cudownym, jaki jest sens cudu. Na koniec pochylimy się nad pytaniem, czy cuda można pogodzić z ateizmem i teizmem. Cała konferencja, czy zasadnicza jej, zasadniczy ten blok, najważniejszy, to będzie sześć części, czyli pierwsza część to będzie wprowadzenie, takie ogólne określenie cudu, później dwie kolejne części, ponadnaturalny charakter zdarzenia cudownego, zagadnienie naukowej niewyjaśnialności cudu, czwarta część to działanie Boga w zdarzeniu cudownym, piąta część religijne znaczenie cudu i szósta część podsumowanie teizm i ateizm wobec cudu, później jeszcze część siódma podsumowanie, ósma taki dodatek, systemowe ujęcie cudu. Ale oczywiście można chcieć zobaczyć całość tej konferencji od pierwszej części do szóstej, później jeszcze dodatki, ale można chcieć przejść taką wersję skróconą. I ta wersja skrócona, takie niecałe godzina, ale można się zapoznać z podstawowymi zagadnieniami poruszanymi w, w ramach tej konferencji. I jak to będzie wyglądało? Ta prostsza wersja konferencji Cuda a Nauka to wystarczy tak naprawdę przesłuchać, przejrzeć wprowadzenie, gdzie omawiam ogólne określenie cudu, czyli takie ogólne rzeczy związane z cudami, a później przejść od razu do szóstej części, czyli do podsumowania, w ramach którego streszczam część drugą, trzecią, czwartą i piątą i też przedstawiam główne wnioski z konferencji. Także jeżeli ktoś dysponuje mniejszą ilością czasu, to zapraszam do przesłuchania części pierwszej i szóstej, a jeżeli się okaże później, że pewne rzeczy, no, warto byłoby je posłuchać rozwinięcia niektórych zagadnień, no to wtedy można sobie przesłuchać część drugą, trzecią, czwartą, piątą, ale także siódmą i ósmą, czyli takie dodatki. Więc prostsza wersja to po prostu część pierwsza i szósta, czyli wprowadzenie i podsumowanie. Oczywiście wszystko, o czym będę mówił w ramach tej konferencji, większość materiału, jakieś osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent tego, o czym będę mówił, pochodzi z książki Adama Świerzyńskiego Filozofia Cudu. Troszeczkę korzystam także z innych książek, które każdorazowo pokazuję także na slajdach i przytaczam, jacy to autorzy i jakie dzieła. Dziękuję bardzo za uwagę.